Co to za kwiat? Zerwany. Co to za kwiat? Tu podpowiedź. Więcej takich kwiatów niezerwanych. Jeśli jest ktoś, to żaden wstyd, kto nadal nie wie, co to za kwiat, to proszę koniecznie napisać w komentarzu. Mówię żaden wstyd, bo jak ktoś nie widział do tej pory tej rośliny, bo na przykład mieszka w mieście i nie był uczony też w szkole, jak co to za roślina jest, to może nie wiedzieć i może tego kwiata nie znać i może w ogóle tej rośliny nie znać. Tak więc jeśli ktoś nie wie do tej pory, co to za roślina, to proszę koniecznie napisać. Chcę po prostu zobaczyć, że tacy ludzie są. A po obejrzeniu tego filmu już będziesz wiedział, co to za roślina. No otóż jest to po prostu ziemniak. A z tych kwiatów powstaną owoce podobne troszeczkę do pomidorów. No bardzo podobne do pomidorów, tylko że mniejsze i zielone.
Z tego co wiem, niejadalne. Zasadniczo ziemniaki uprawiamy w Polsce i chyba nie tylko w Polsce. Nie dla kwiatów, nie dla owoców i nie dla naci. Także nie dla korzeni. No właśnie. Jakby ktoś nie wiedział, to nagrywamy w Warszawie, w pobliżu ulicy Puławskiej. A samolot ląduje oczywiście na Okęciu.